Siema, witam was bardzo serdecznie w najnowszym filmie. Jeździmy bezorkowo, niszczymy tutaj na głęboko. Jedziemy. Podsiewy, nie wiem, no, część jest żwirowni do połowy, a część jest dobrej ziemi, więc to już ciężko mi powiedzieć, co tu będzie siane. Łąka mojej ciotki. Przyszły tydzień robimy trzeci pokos tych łąk. Zobaczymy, co to będzie, ale wydaje mi się, że będzie ładnie towaru. O, najcięższa robota case'a, bo w sumie bezorkowcu jeździł na wiosnę, ale jak to jest na wiosnę? Dużo wilgoci i w większości pod kukurydzę to mamy lekką ziemię. A tu zobaczcie, nawet, nawet, nawet taka ziemia fajna. Też kwestia, że wczoraj spadło dwanaście litrów, to się nawet lepiej robi, nie? Bo tak myślałem, czy nie będzie za mokro, ale no nie ma żadnych zastoisk wodnych tutaj. Jedziemy na głęboko i case daje radę, nie? Tutaj o najgorzej na końcu, gdzie, gdzie jest chyba najlepsza ziemia, no. Ale kluchy się nie rwą, więc jest dobrze. Talerzówka z siewnika to później pokruszy i będzie bajeczka. Super to wygląda. Wam powiem, podoba mi się.
No, także ja nie jeździłem bezorkowcem pod zboża, wszystko Jacek uprawił mi przede mną. Taką strategię objęliśmy i w sumie zasialiśmy szybko. Teraz już ja mam, ja mam ogólnie wszystko posiane i w, tą, w te, moja, te moje zboża pada deszcz, więc daję radę, case. Wiadomo, koło domu na tej glinie nie ujechałby, bo, bo Valtra ledwo dawała radę, nie? No i też dostaję wciry przy takim, takiej robocie. To jest trochę za słaby. No widzicie. Najgorzej na końcu, nie? Tu z samego końca glina. No ale to się pociągnie później. Poprzek się zrobi i, i będzie bajeczka. No dzisiaj sprzedałem byki, bo coś mówią o spadkach cen. Nie chciałem na tym stracić, więc dzisiaj poszły. Pięć byków poszło. Średnio rocznie staram się tak, staram się, tak jak się urodzi. Około dwudziestu pięciu, trzydziestu, trzydziestu sztuk. No bo nie kryjemy seksem. Krów to też tak jest praktycznie pół na pół. Natu-, na, w naturze. pięćdziesiąt na pięćdziesiąt praktycznie wychodzi. Jednego roku trochę więcej jałówek, drugiego roku trochę więcej byczków i tak wiecie, nie? Tak to się kołem toczy. No i sprzedałem niby po szesnaście złotych. Tak się ugadaliśmy. Więc chyba będzie git. Miały średnio siedemset kilo, osiemnaście miesięcy. Więc chyba już swoje osiągnęły i nie było sensu trzymać, ja tak twierdzę. Chociaż chcieliśmy jeszcze z miesiąc przed wszystkimi świętymi, ale no jak nie ma być ceny, to lepiej sprzedać. A zarobisz więcej, a on gówno już urośnie przez te dwa tygodnie, nie?
Niby cały czas to plus K W się świeci, więc może, może to jest. Wtedy ile ma koni? Czekajcie. sto dziewięćdziesiąt. A jakby było podniesiona moc na sto osiemdziesiąt, tak jak nominalnie można, to będzie miał wtedy ile? dwieście trzydzieści? O panie. Już to rozerwie. Hm. Ja tam nie wierzę w to i tak. Dużo ludzi mi pisze, że to jest... Jest, ale... Ja mam porównanie z moją Valtrą, co ona ma realnie bez I P M-a. I P M-a, czy, czy innych nas, czy tak jak to się nazywa, Sigma, Sigma Power ma dwieście piętnaście koni. To jest rakieta, nie? Tam czuć te dwieście piętnaście koni. Tu nie czuć nawet tego sto dziewięćdziesiąt, nie? On ma sto pięćdziesiąt. Ale to jest dobre dla handlowców, bo sprzedawają mocne ciągniki i dużo mniejsze, nie? Gdzie ci taki ciągnik do bezorkowca? dwa sześć. To tak, żeby fajnie nim robić, nie? Tutaj chwilę robię. To jeszcze jakoś idzie, jako tako. Ale gdzie tam, jak on by miał jakieś glińsko takie konkretne rąbać, nie? Na piachy, na piąte, szóste klasy. Jak kogoś stać, to se kupi taki ciągnik i... I wtedy bezorkowcą on będzie ciągał, nie? A jak jakaś lepsza ziemia, to już ja bym odradzał. Bo trzy metry dwieście koni musi być. Chociaż wyjątkowo się dobrze zbiera ten case. A więc liczę, że może nawet te dziesięć koni jak mu dodaję, to ma sto sześćdziesiąt. To w to bym uwierzył, nie? Jeszcze ciężarek z przodu to nowy, tu jest ziemia w miarę lekka. Tu z dołu to czwarta klasa, nie? Także chciałem już wczoraj coś nagrać, jak tam coś robię, ale kurde, tyle roboty dzisiaj. Rano mi się ocieliła krowa. Akurat tata jest na wycieczce w górach. Ocieliła mi się wczoraj krowa. A dzisiaj rano. Jeszcze mi się u cielaków yy, taki mauser wylał wody. Chciałem wywalić od nich gnój, ale stwierdziłem, że nie dam rady dzisiaj. Yy, I zostawię to po prostu na jutro, bo jutro, jak już dzisiaj sprzedałem byki, to jutro wywalimy od tam gnój i będzie przyszykowane podsortowanie ich. Yy, a posortuję dopiero jak tata wróci, no bo to jednak ludzi jest potrzeba.
Co jeszcze? Mm. Co jeszcze zrobiłem? A, jeszcze pokryliśmy krowy dwie, bo dostawały hormony. Krowom trzeba było pościelić, bo my ścielimy co drugi dzień. I tak cały dzień zszedł. Ja liczę, że teraz, bo dzisiaj jest czwartek, że na niedzielę zboża już mi wszystkie wyjdą na wierzch. Coś takiego będzie. Także fajnie. Wszystko posiane nawet po burakach. Tu ostatnio w tym miejscu się śmieciarka wywaliła i leżała tak na pół w rowie. Nie wiem, czy zniosło ją, czy co. Byliśmy akurat z tatą, podjechaliśmy zobaczyć, bo mówi, może waltrą pociągniemy, ale zamówili dźwig i dźwig ich wyciągnął. <laughs> No, ale masakra. Bo akurat w ten dzień brali śmieci. No i taka sytuacja wyszła, nie? No widzicie, jakie dziury po bobra? Ja tylko takie tu jechałem i mówię, o, czuć, o, czuć jak wpadam, nie? No takie pole w chuj niekształtne, ale no. O, miałem serwis w case'ie, yy, wymiana oleju, filtrów paliwa. Ten na trzysta godzin, trochę miałem powyżej. Ale też pierwszy serwis miałem trochę ten później, więc wszystko się razem pokryło. Pan serwisant mówi, że nie ma problemu. Też no, robotów za dużo było po prostu, nie? No i tak musi talerzówką później uprawić, bo jak się takie coś rwie, bezorkowiec tego nie potnie. Widzicie, tu jest twardo, bo tu jest ziemia i górka, i już nie. <laughs> Tak jest.
Jest mokro, ale nie jest źle. A ma padać teraz dwa tygodnie, więc lepiej <laughs> chyba nie będzie. Tak mi się wydaje. Więc też taka była decyzja moja. Nie. Na pewno lepiej niż u mnie po burakach. Bo tam to kurwa wyglądało kiepsko. To już ta brona jest, bo bez tej brony to tak... Takich upraw to się nie da robić. Brona aktywna do bezorki to tam... Jedni powiedzą, że bezorka to tylko talerzówka, żeby resztki, resztki pociąć. Ja tak nie uważam. Na cięższe ziemię to bryły nie pokruszysz. Ta kamera wyłączyła. pięćdziesiąt sześć procent, czy by się tyle naładowało? A może się tyle naładowało? Kończymy to pole. Ta końcówka w sumie najtwardsza. Tu mu się nie wiem, czy to kombajn się zapchał, czy tu talerzówką tak mu się zapchało i zostawił. Nie wiem. O, tu jest twardy moment. Te szyby to są chyba przyciemniane, bo no kurde nie jest tak ciemno, a nic nie widać. To trzeba było światła. Może są przyciemniane właśnie. Także jeżeli film wam się spodobał, zostawcie lajka, zostawcie suba. O kurwa, prawie mi wleciał do środka. Widzimy się w następnych filmach. Nara.